Partnerem odcinka jest Liocat. Link w opisie. Kurczę, nie zdążyłem wypić jeszcze wcześniejszej herbaty godnej Iroh, a wy już wbiliście 1000 like. Nie spodziewałem się, że dacie radę wbić tak szybko. Już po niecałej godzinie to wam się udało. Mam ogromną nadzieję, że wyrobię się z montażem tych odcinków. No dobra, podnosimy teraz poziom do 2000 like. Wbijcie tyle pod tym odcinkiem, a następną część wrzucam natychmiast. Oby mi to kupiło więcej czasu niż godzinkę. W tej części ciekawostki przeczytam wraz z Pichałem, którego możecie kojarzyć, bo raz już był zaproszony do Kronik Awatara. No i co? Zapaszcie już drugą herbatkę godną Iroh dzisiaj, usiądźcie wygodnie i zapraszam do oglądania.
Numer 26. Jeśli chodzi o kwestię nauki czterech żywiołów, Korra jest w odwrotnej sytuacji co do Aanga. Doskonale opanowała magię wody, ognia i ziemi. Za to ogólnie nie potrafi tkać powietrza.
Numer 27. W rosyjskiej wersji Legend Korry Korra posiada dokładnie tą samą aktorkę głosową co Aang w poprzedniej serii.
Numer 28. Cała seria, zarówno w serialu, komiksach, jak i książkach, jest bogata w osoby będące z tak zwanego środowiska LGBTQ+. Są nimi Korra, Asami, Aiwei, Avatar Kyoshi, córka Aanga Kya, Rangi oraz Zenko.
Numer 29. Polarny pies i najlepsza przyjaciółka Korry, czyli Naga, to jedyny znany przypadek oswojenia tego zwierzęcia.
Numer 30. Wygląd Bolina był mocno wzorowany na pierwszym, koncepcyjnym wyglądzie samej Toph, która zamiast ślepej dziewczyny miała być rosłym i umieśnionym facetem.
Numer 31. Mako, czyli brat Bolina, nosi imię po zmarłym, pierwszym aktorze głosowym udzielającym głosu Iroh, Mako Iwamatsu. Stąd też w pierwszej serii w powieściach Ba Sing Se mamy umieszczone pamiętne Cześć pamięci Mako na zakończeniu historii Iroh.
Numer 32. Nie mamy dokładnie powiedziane, kto jest matką Izumi, czyli córki Zuko. Nie wiemy też, czy w ogóle jest magiem ognia. Bardzo możliwe, że matką Izumi jest dziewczyna Zuko za czasów legenda Aanga, czyli Mai. Skąd to wiemy? Mianowicie Izumi w języku japońskim oznacza fontannę. Fontanna ma ważne znaczenie w życiu Zuko, jak i Mai.
Numer 33. Miasto Republiki zostało zbudowane na terenach dawnych kolonii Narodu Ognia. Tereny te były zamieszkane już przez dość dużą ludność Królestwa Ziemi, jak i Narodu Ognia. Dlatego tak łatwo było Aangowi stworzyć całkowicie osobny, piąty naród składający się z mieszanki ludności.
Numer 34. Kojarzycie handlarza kapusty oraz gagi z nim związane? Oczywiście, że kojarzycie. Mimo ciągłego pecha w życiu i nadmiernych uszkodzeń jego małego kramu, ten spadł na cztery łapy. W jednym z komiksów wpada na pomysł założenia firmy składającej automobile, przez co w legendzie Korry Cabbage Corp jest jedną z największych firm na świecie.
Numer 35. Legenda Korry utraciła swój człon Avatar na rzecz filmu Jamesa Camerona Avatar.
Mimo iż Avatar Legenda Aanga wyszedł szybciej od filmiku z niebieskimi smerfami, to nie uratowało to sequelu przed utratą ważnego członu.
Numer 36. Czerwony Lotos, czyli organizacja terrorystyczna, do której należał Zaher, Pli, Minghua, Gazan, Aiwei i Unalak, była dokładną przeciwnością Białego Lotosu. Do tego wszyscy jej członkowie specjalizowali się w specjalnych stylach walki oraz magii. Zaher, oprócz bycia doskonały w sztukach walk, dostał moc tkania powietrza, po czym opanował technikę swobodnego lotu. Pli władał magią zapłonu, Minghua brak rąk nadrabiała mistrzostwem magii wody, Gazan był magiem lawy, Aiwei używał wyczuwanie sejsmiczne, a Unalak opracował podstawy magii duchów.
Numer 37. Ciekawym jest, że Zakon Białego Lotosu wyzwolił Ba Sing Se spod jarzma Narodu Ognia. Za to Czerwony Lotos wprowadził całkowitą anarchię w tym właśnie mieście, uśmiercając królową.
Numer 38. Fonetyczne brzmienie imienia Gazan, czyli Kazan, w języku japońskim oznacza słowo wulkan.
Numer 39. Minghua oryginalnie miała być potężnym magiem krwi, jednak twórcy Legend Korry zdecydowali się nadać tą rolę komuś ważniejszemu w serii.
Numer 40. O członkach rodziny posiadającej możliwość władania magią zapłonu wiemy naprawdę niewiele. Jednak człowieka Iskru Iskru Bum Bum z Pli łączy jedno. Obaj zginęli za sprawą własnej magii.
Numer 41. Unalak był wysoko postawionym członkiem Czerwonego Lotosu, lecz odszedł z organizacji, ponieważ chciał zaprowadzić porządek na świecie na swój własny sposób, uwalniając Watu.
Numer 42. Jeżeli sądzicie, że dusze zmarłych trafiają do świata duchów, to się mylicie. Świat duchów nie działa na zasadzie miejsca, do którego trafia się po śmierci. Nie wiemy, co dokładnie dzieje się z duszami ludzi, którzy umierają w tym świecie.
Numer 43. Nie oznacza to jednak, iż nie można w jakiś sposób przeniknąć do świata duchów i uniknąć w ten sposób śmierci. Zrobił tak na przykład Iroh oraz Malowana Pani. Za życia przenieśli swoją duchową formę do tego świata. Niestety nie znamy dokładnie sposobu, jak to osiągnęli.
Numer 44. Osoba żyjąca, która zawitała do świata duchów poprzez głęboką medytację, traci możliwość tkania żywiołu, chyba że przejdzie ona przez jeden z dwóch portali prowadzących do tego świata.
Numer 45. W legendzie Aanga, jak i Korry, dwa razy pokazano ludzki szkielet. Pierwszy raz widzimy szkielet Gyatso, drugi szkielet należy do profesora Zeja, widocznym w bibliotece Wan Shi Tonga.
Numer 46. Wygląd biblioteki Wan Shi Tonga jest wzorowany na sławnym indyjskim Taj Mahal.
Numer 47. Duch Rawy i Watu nie mogą permanentnie siebie zniszczyć. Jest to związane bezpośrednio ze stwierdzeniem, że światło nie może istnieć bez ciemności i odwrotnie. Teraz pytanie. Kiedy Watu ponownie zejdzie na świat?
Numer 48. Imię pierwszego awatara, czyli Wana, ma kilka znaczeń. Pierwsze to znaczenie fonetyczne z angielskiego one, oznaczające pierwszego. Ciekawsze jest znaczenie chińskiego mandaryńskiego, czyli 10 tysięcy. Tyle lat dzieliło Wana od Korry.
Numer 49. Sylwetka Wana była wzorowana na sylwetce jednego z ojców serii, Briana Konietzko.
Numer 50. Smoki za czasów życia Wana znacząco różniły się niż te z życia Aanga i Korry. Chodziło o skrzydła, te za czasów Wana ich nie posiadały.
I to wszystko! Połowa ciekawostek za nami. Dzięki, Pichał! Zapraszam na jego kanał. Możecie go zobaczyć w prawym górnym rogu. Pamiętajcie, 2000 like i wlatuje kolejny odcinek. Piszcie w komentarzu, czy znaliście te ciekawostki. Chcę sprawdzić wasz poziom znajomości uniwersum. Gotowi do startu, start, lajkować i widzimy się przy następnych 25 ciekawostkach. Na razie! Ej, widzę, że dalej ci mało ciekawostek. Masz potężny apetyt. Co tu jeszcze zostało? O, a może to. Iroh nie miał być oryginalnie wujkiem Zuko, tylko jego mentorem.